Dobra, witam Was, witam z tej strony, to ja znowu Hudson, T. Podsumowanie tygodnia spóźnione, bo dzisiaj jest poniedziałek 16 i nie wiem, kiedy to będzie, kiedy to wrzucę. Dzisiaj może o 20, jest 18:30, może jutro, chociaż jutro bym chciał wrzucić Night of Champions, właśnie obejrzałem. No tylko, że podsumowanie tygodnia trzeba było zrobić przed wrzuceniem i przed nagraniem Night of Champions. Znowu samotnie, jak zwykle zresztą w podsumowaniu tygodnia. Jeżeli chodzi o ten tydzień, działo się parę ciekawych rzeczy, było parę nudów. No jak zwykle zaczynamy od Impact Zone TNA, Total Non-Stop Action. Odbyło się w ten czwartek TNA Slammiversary. Nie wiem, która edycja już, sobie, no, nie obchodzi mnie to, bo od jakiegoś czasu nie oglądam aż tak dużo TNA, jak oglądałem kiedyś. Ale odbyło się tam łącznie raz, dwa, trzy, cztery pojedynki, cztery bardzo dobre pojedynki, znaczy cztery dobre pojedynki, o, z czego może jeden, dwa bardzo dobre. Zaczęliśmy od AJ Stylesa z Austinem Ariesem, ćwierćfinały turnieju Bound for Glory Series. Wygrał AJ Styles po Styles Clashu z drugiej liny. Strasznie fajnie to wyglądało. Trzeba przyznać, że walka niestety nie była aż taka dobra. Widać było, że zawodnicy się gubili, chyba zapomnieli, co mieli robić, bo niektóre akcje nie dochodziły tak, jak powinny dochodzić, a szkoda, bo wydawało mi się, że tych dwóch zawodników stworzy fenomenalne widowisko. No ale niestety, no, myliłem się. No a szkoda, bo naprawdę liczyłem, że to będzie taki main event, a okazało się, że zagubienie zepsuło wszystko. No i dużo też było przestoi, no ale to wiadomo, jeżeli się zapomina, co się miało robić, no to trzeba sobie wszystko coś przypomnieć, no i wtedy wychodzi kupa. Ale ten Styles Clash wszystko wynagrodził, wyglądał fenomenalnie i dzięki niemu AJ Styles wygrał ćwierćfinał turnieju Bound for Glory. Później mieliśmy Magnusa z Bobym Roodem. Przyznam wam szczerze, że przeskipowałem tą walkę. Niestety nie lubię oglądać Magnusa w ringu, jakoś on nie jest specjalny. Bobby Roode też dobrym zawodnikiem jest, ale nie pasuje mi on. Więc przeskipowałem całą walkę. Wygrał Magnus. No i w sumie to tyle, więc dowiedzieliśmy się, że finały będą wyglądać w następujący sposób. AJ Styles kontra Magnus. Zaplecze. Segment zaplecza. Hulk Hogan powiedział, że koniec. Wreszcie Tito Ortiza i Rampage'a Jacksona. Wreszcie dziękujemy. Widać, że to kolejny błąd TNA, który starają się naprawić bardzo szybko. No i na zapleczu też dowiedzieliśmy się, że Manic, czy tam Suicide, czy tam TJ Perkins, tak on się nazywa, będzie chciał walczyć z Jeffem Hardym za tydzień na Impakcie, więc bardzo fajnie, czekam na te starcie. Wreszcie może coś Jeff Hardy pokaże więcej, jeżeli chodzi o dywizję X. Że pokaże, że potrafi latać, nie tylko ze swoim Swanton Bomb. Kolejne starcie, tym razem o pas wagi ciężkiej, Bully Ray kontra Mr. Anderson, Last Man Standing Match. Wygrał Bully Ray. Walka była brutalna, widać było, że Anderson się poświęcał dla tej walki, bo parę razy brutalnie wylądował. Na końcu przyjął Speara w stół, a później jeszcze Piledrivera na rampę. Najprawdopodobniej była to ostatnia walka mistera Andersona w TNA, bo problemy finansowe doprowadziły do tego, że pan Anderson nie chce już pracować w tej firmie. Ale dobra walka jak na koniec, podbudowała troszkę Bully'ego Raya jako takiego niszczyciela, no to wiadomo. Niestety, no, oczywiście Bulliemu pomogli Asi, więc tutaj jest podbudowa z dupy. No ale było fajnie, była brutalna walka i to mi się podobało. Szkoda, że problemy finansowe TNA, takiej dobrej organizacji, powodują to, że tracą dobrych zawodników. Szczególnie po tak gównianym storyline z Aces and Eights. Niestety. TNA. No i finały. Finały Bound for Glory Series. AJ Styles zmierzył się z Magnusem. Ten Magnus, niestety ten Magnus mi przeszkadzał, bo tak jak mówię, nie lubię go, nie lubię go jako zawodnika, nie lubię, jak mówi, nie lubię, jak wygląda, nienawidzę go. Jest po prostu słaby. No ale okazało się, że wygrał AJ Styles po powracającym Spiral Tapie, który wygląda znowu fenomenalnie. Naprawdę ta akcja jest jedną z lepszych akcji wykonywaną przez AJ Stylesa. No i tak. Na samym początku Kazarian, Bobby Roode i Christopher Daniels zaatakowali obydwu. W sumie nic to nie dało, bo żadnej nie było dyskwalifikacji, żadnego wejścia Hulka Hogana, co mnie oczywiście cieszyło. <clears throat> Ale no w sumie nie wiem, po co był ten atak. Był, żeby był. I tyle. Ale tak jak mówię, AJ Styles wygrał, Spiral Tap cudowny. Mam nadzieję, że Bully'ego Raya na Bound for Glory pokona też po Spiral Tapie. To by było fenomenalne. Bo ta akcja jest bellissimo, naprawdę cudowna. Jeżeli nie widzieliście nigdy Spiral Tapa od AJ Stylesa, to musicie to nadrobić. Jeżeli chodzi o Ring of Honor, w sumie nic się nie działo, znowu turnieje, turniej turniejowi turniejem, <laughs> kto jak woli, ale tak jak mówię, no nic się tam nie działo i dopiero w tym tygodniu 20 odbędzie się Glory by Honor albo Death Before Dishonor. Kurwa, nigdy nie pamiętam, ja pierniczę, zawsze zapominam, jak się to gówno będzie nazywać.
Ale syf. No ale cóż, w każdym bądź układzie w tym tygodniu już coś Ring of Honor będzie. Dowiemy się, kto będzie nowym mistrzem Ring of Honor. I to jest chyba najciekawsza wiadomość, jeżeli o tą fedkę chodzi. Szkoda, że tam się nic w sumie teraz nie dzieje, bo chętnie bym pooglądał dobry wrestling. Przechodzimy do WWE. Poniedziałkowe Raw. Poniedziałkowe Raw. Sam początek, powrót Edge'a. Bardzo się ucieszyłem z tego powodu. Cutting Edge. Cudowny segment. Gościem Edge'a był Daniel Bryan. No i oczywiście segment został przerwany przez Triple H'a, Randy'ego Ortona. No i przekomarzali się oczywiście tam wszyscy. Daniel Bryan coś powiedział, Edge coś dowalił w sumie, Triple H coś tam też mówił. No i Orton tak bardziej z tyłu. Triple Edge powiedział do Triple H coś takiego, że Triple H nie jest dyktatorem, a jest zwykłym fiutem, <laughs> co było całkiem śmieszne. To trzeba przyznać, bo w erze PG nie słyszymy często takich sformułowań, szczególnie w stronę jakby prezesa, no bo on jest tym CEO, ale no to było całkiem, całkiem spoko. Edge sobie zdecydowanie robił z nich żarty, mówił, że Randy Orton, Randy Orton, Randy Orton, co tam było? Że jakiś tam genitali nie ma, wiadomo, wiadomo o co chodziło. Ale fajnie Edge widać było, że dowalał. Edge też dowalił później, już pod koniec tego segmentu, że on zasłużył sobie na pierścień Hall of Fame, nie musiał się z nikim żenić, z nikim ważnym oczywiście się żenić. No ale co się okazało? Okazało się, że Triple H powiedział, że go chyba, coś powiedział w stylu, że go nie może skrzywdzić, ale może za to skrzywdzić kogoś, kogo kocha. I okazało się, że Christian został zaatakowany przez The Shield. Tutaj w nawiasie Christian jest kontuzjowany i przez jakiś czas go nie będzie, bo to już się dowiedzieliśmy wcześniej, dlatego też nie pokazali, jak Shieldzi atakują Christiana, tylko już było po tym ataku. Szkoda, mam nadzieję, że jak wróci, to coś pokaże więcej, że wreszcie zdobędzie jakiś pas, bo naprawdę chciałbym zobaczyć Christiana z pasem. Jest to dobry wrestler i zasługuje na to. Oczywiście po tym całym segmencie wkurzony Triple H powiedział Edge'owi, że ma się wynosić z jego miasta, że ma się wynosić z jego budynku, z jego federacji, wiadomo, takie pieprzenie. No i bardzo żałuję, że Edge nie może walczyć już, przynajmniej nie może zrobić tej jeszcze jednej walki. No albo jeżeli już nie jednej walki, to przynajmniej tego Speara, żebyśmy jeszcze raz zobaczyli w historii tego Speara od Edge'a, bo to była akcja świetna, jeżeli chodzi o niego. Może nie taka jak u Goldberga, czy tam, nie wiem, u nie wiem, Batisty, byle kogo. Ale jednak Spear Edge'a przeszedł już dawno do historii. Dalej, Kofi Kingston pokonał Curtisa Axla przez dyskwalifikację. Bray Wyatt pokonał Dolpha Zigglera. Paul Heyman chciał się wymigać ze starcia na Night of Champions. Mówił, że tam upadł, że nogę skręcił, ale okazało się wszystko, że to jest ściema, że udawał tą kontuzję. Było to widać szczególnie, kiedy muzyczka CM Punka zagrała. CM Punk wskoczył do ringu z kijem do kendo i zaatakował jego, w cudzysłowie, doktora od Paula Heymana i Curtisa. No wtedy Paul Heyman zaczął spieprzać i nie było widać, że jest kontuzjowany. Też to było całkiem śmieszne. Co tutaj dalej? No i jest prawdopodobieństwo ujawnienia nowego członka Paul Heyman, stajni Paula Heymana na Night of Champions. Ja już wiem, kto to będzie, ale muszę wam niestety, no teraz wam tego nie powiem, powiem wam to jutro w podsumowaniu Night of Champions, który nagram od razu po tym. Niestety, ale jeżeli jest dużo, i wiecie, to jest to, że jeżeli jest gala, to później ciężko się za to wszystko zabrać. Dużo rzeczy jest do omówienia niestety. No i widać też było, że Paul Heyman nie wierzy w Curtisa Axla i aktualnie, jeżeli chodzi o ten storyline, to zdecydowanie widać, że liczy się CM Punk, Paul Heyman i Curtisa tak naprawdę nie ma. Wydaje mi się, że za jakiś czas on straci po prostu mistrzostwo interkontynentalne. Mam nadzieję, że nie na rzecz Kofiego Kingstona. No i zwolnią go, no bo w sumie nie ma co z nim robić. Natalia, Naomi, Brie Bella pokonały Leila, Aksanę i Alicia Fox. W sumie ciekawsze od oglądania tej walki było słuchanie komentującej AJ, która gasiła i Lawlera, i JBL-a, i Cole'a, wszystkich tam gasiła. Fajnie było jej słuchać. Trzeba przyznać, że naprawdę to jest aktualnie najlepsza diva w federacji. I powinna mieć ten pas jak najdłużej, bo ona tylko na to zasługuje. Nie wybiła się na tym, że jest jakimś reality show, tylko po prostu potrafi walczyć. Alberto Del Rio pokonał R-Trutha, jak ja to zwykłem mówić, bo R-Truth już mnie nie interesuje. Nudny jest. Powracający Santino Marella pokonał Antonio Cesaro. I przejdźmy dalej, bo to jest paranoja. Jak Antonio Cesaro może jobować Santino Marelli. Wow. Wow. Damien Sandow pokonał The Miza z pomocą Fandango, który odwrócił uwagę Miza. O, ja sobie napisałem, że Fandango, który odwrócił uwagę Fandango. No nie, ale Fandango odwrócił uwagę Miza. Damien Sandow go przypiął, raz, dwa, trzy. Sandow wygrał. Cody Rhodes, Boże, Randy Orton pokonał powracającego Goldusta. Strasznie fajna walka, podobała mi się, obejrzałem ją całą, więc tutaj to mówi już coś za siebie. Zwykle Goldusta nie lubiłem, wyglądał mi jak totalny pedał, ale trzeba przyznać, że fajnie go było zobaczyć z powrotem.
Bo jednak jakaś to postać była i no ciekawe, czy jeszcze kiedyś na jedną walkę wróci. Na zapleczu Stephanie powiedziała, że jej Goldust jest takim samym nieudacznikiem i przegranym jak jego brat. Goldust się niestety popłakał. No i Stephanie też powiedziała, żeby powiedział cześć swojemu ojcu, no więc tutaj Stephanie jest niezłą suką. Rob Van Dam pokonał Rybacka. Nie, poczekajcie. Tak, Rob Van Dam pokonał Rybacka, dyskwalifikacja Rybacka. Tam nie wiem, co tam było, nie pamiętam już, bo ja to też przeklikałem tą walkę, no ale pamiętam, że była dyskwalifikacja Rybacka i wyszło jak wyszło. Zresztą głupio się ogląda Roba Van Damma z Rybackiem, no wiadomo. Niestety, ale zauważmy też, albo nie, to powiem, jak będę podsumowywał Night of Champions. Daniel Bryan pokonał Deana Ambrose'a. Cudowna walka, mi się straszliwie podobała. Zresztą to są zawodnicy z sceny niezależnej, to mi się zawsze ich walki będą podobać. Po walce The Shield zaatakowało Bryana. Do ringu wszedł Orton. Po RKO Orton chciał, żeby Big Show znokautował Daniela. Jednak tym razem Big Show nie wykonał polecenia szefostwa, bo tam jeszcze Triple H mówił, żeby on go znokautował. No i gdy Orton się odwrócił, otrzymał running high knee od Daniela Bryana, po czym Bryan wzniósł pas WWE w górę. Wiadomo, ma to troszkę podgrzać atmosferę, jeżeli chodzi o Night of Champions, które omówienie już jutro. Nie wiem, o której godzinie, może w okolicach 14, no ale na pewno będzie. Bo to wrzucę tak będzie mniej więcej 20, więc pewnie tak tego nikt nie obejrzy. Ale chcę to jeszcze wrzucić szybko, żeby przynajmniej to podsumowanie już jutro było. Bo niestety, ale no nie chcę podsumowania też za późno wrzucać, bo to jednak była gala, jednak wrestlingu, jednak Night of Champions. Przechodzimy do NXT. NXT było straszliwie nudne. Paige pokonała Sasha Banks i Leo Kruger przegrał z Xavierem Woodsem i w sumie to tyle. Nawet mi się nie chciało w tym tygodniu oglądać NXT. Co dziwne, bo zazwyczaj oglądam, zazwyczaj mi się to podoba. SmackDown, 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 SmackDown. Big Show został zawieszony na ten aktualnie jeden dzień i miał za to dostać niezapłacone, cholera, przesrane. Otrzymał Triple Power Bomba od The Shieldów, wcześniej kilka razy dostał krzesłem od Romana Reignsa. Trzeba przyznać, że Roman Reigns jest dobrym zawodnikiem, ale kurde, on jest takim typowym siłaczem, a ja typowych siłaczy nie lubię. Co innego Batista, ale jakoś Roman mi nie pasuje. Fajnego ma Speara, no i w sumie nic więcej. Ryback spoliczkował i skopał na zapleczu RD Evansa. Jeżeli oglądacie Ring of Honor, to wiecie, kto to jest. Jeżeli nie, to mogę wam powiedzieć, że to był ten głupek, który się tak uśmiechał.
No i RD Evans, nie, on nie będzie w WWE, więc nie musicie tutaj rozpaczać z tego powodu, on jest nieudacznikiem totalnym. Znaczy przynajmniej mi się nie podoba, to jest taki drugi Santino Marella, komedia po prostu, komedia. I też Ryback wcześniej mówił, że dziękuję Vickie Guerrero, że dała mu możliwość prowadzenia wywiadów z młodymi gwiazdami. I pytał się właśnie RD Evansa, czy zamierza być mistrzem, a czy zamierza być w WWE, ile ma wzrostu, jakie są jego marzenia. <laughs> O Boże, całkiem spoko ten Ryback aktualnie wygląda. No i ciekawe, co się zdarzy na Night of Champions. No, ale nie chcę spoilerować, bo może ktoś nie oglądał, kto wie. Santino Marella pokonał Damiena Sandowa. Brawo Santino na mistrza wagi ciężkiej najlepiej. The Shield pokonało Dolpha Zigglera i The Usos, nic w sumie dziwnego. No i Cutting Edge, tym razem na SmackDown. Gośćmi byli Randy Orton i Daniel Bryan. Po oczywiście przekomarzaniu się tych dwóch panów, Randy zaatakował Bryana, ten szybko skontrował na LeBell Locka i tak się zakończyło SmackDown, które było całkiem krótkie. Ja oglądałem to dziś, bo chciałem sobie bardziej obejrzeć Night of Champions. Ja już wiem, że nagrywam prawie 17 minut, bo Mirilis wprowadził wreszcie funkcję stopera. I jeszcze dwa zdjęcia na sam koniec. Jeżeli chodzi o CM Punka, pamiętne promo w 2011, gdzie CM Punk powiedział, że this company will be taken over by Vince Idiotic's daughter and Doofus son-in-law. No i w 2013 mamy dokładnie to, co CM Punk powiedział, czyli 2 lata i się sprawdziło. Warto Punkowi dawać promo. No i ostatnie zdjęcie, jak widzicie, jeżeli oglądacie Total Divas, to wiecie, kto to jest, jeżeli nie, no to obejrzyjcie sobie. Ale Vincent na kolejnego mistrza WWE. No i dobra. 17 minut, odpowiedni czas. Ja zaraz nagram podsumowanie Night of Champions, które pojawi się jutro we wtorek 17. Wychodzi też GTA 5, więc... Znaczy ja go nie kupuję, więc nic wam nie powiem. Mój kumpel kupuje, więc pewnie coś tam się dowiem. Jeszcze będę oglądał gameplaye z YouTube'a, bo na razie mnie nie stać na GTA niestety, niestety, niestety. No i to tyle. Ja już wam dziękuję. Jeżeli wam się podoba te podsumowanie, to fajnie, dawajcie lajki, komentujcie. No i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda mi się zrobić podsumowanie, bo wiadomo, jak to jest. Szkoła, szkoła, szkoła i najważniejsza jest szkoła. Jasne. To do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.